Witajcie kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie tego pięknego poranka. Jesteśmy na bieżni lekkoatletycznej, co niesamowicie mnie cieszy, bo raduję się z tego, że będę mógł tutaj wypowiedzieć do Was kilka słów. Kocham biegać i dużo czasu spędzam na bieżni, a to, że jesteśmy w takiej scenerii i że dzisiaj bieganie jest teraz tutaj w temacie, to pomoże nam tylko ubrać to, co mam w sercu i powiedzieć to bardzo dosadnie i dobitnie, ponieważ myślę, że ten temat jest bardzo ważny. Dzisiaj będę mówił do wszystkich, tak jak zawsze, do starszych, do młodszych, do dzieci, do licealistów, do studentów. Słuchajcie, nie umierajcie dla religii, żyjcie dla Boga. Ja wiem, że spotkaliśmy się od dziecka z systemem i od małego kazali nam chodzić do kościoła, klęczeć w ławkach, brać udział w rytuałach, odmawiać różańce, zbierać podpisy do dzienniczka, czy byłeś, czy nie, czy cię dopuszczą do bierzmowania, czy nie dopuszczą. Przez lata słuchaliśmy ludzi, którzy o Bogu tak naprawdę nie mają nic do powiedzenia, ponieważ nie mają o Nim żadnego pojęcia. I mówią tylko to, co system z góry im narzucił, by mówili. A w tym nie ma żadnej miłości, żadnej wolności, a tym bardziej żadnej prawdy. Dlatego, że Jezus Chrystus jest zupełnie inną osobą niż to, co oni przez lata wymalowali w naszych sercach, czyniąc po prostu z Niego jakiś religijny, zakłamany obraz, który sprawił, że masa osób teraz błądzi, nie chce Jezusa znać, odchodzi od Niego i szuka spełnienia i radości w jakichś innych miejscach, ale nie może znaleźć, no bo nie znajdzie, ponieważ nasza dusza i nasze serce może prawdziwie odpocząć tylko w Bogu, tylko w prawdzie, w Jezusie Chrystusie, który jest drogą, prawdą i życiem. I nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przez Niego, ponieważ On sam to powiedział. On sam przyszedł na ziemię, On sam oddał za nas życie. I teraz o co chodzi? W 4 rozdziale Ewangelii Jana, kiedy sam Jezus Chrystus spotyka się z Samarytanką przy studni i rozmawia z nią, mówi takie słowa. Od 22 wersetu. 4 rozdział Ewangelia Jana, 22 werset. Wy czcicie to, czego nie znacie, a my czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie pochodzi od Żydów. Ale nadchodzi godzina, i teraz jest, gdy prawdziwi czciciele będą czcić Ojca w duchu i w prawdzie, bo i Ojciec szuka takich, którzy będą Go czcić. Bóg jest duchem, więc ci, którzy Go czczą, powinni Go czcić w duchu i w prawdzie.
W duchu i w prawdzie. Bóg wcale nie chce i nigdy nie chciał tego, żebyś ty na kolanach ładował do kościoła co niedzielę. Żebyś ty na kolanach szedł na pielgrzymki do Częstochowy. Żebyś ty odmawiał różańce. Żebyś brał udział w tych wszystkich świętach. Bóg nigdzie w swoim słowie, Jezus Chrystus w żadnym miejscu w Biblii i przez całe swoje życie nie mówi o tym, żeby czcić Go w widzialny sposób. W taki sposób, jakiego my zostaliśmy nauczeni. Nasz Pan pragnie czci w duchu i w prawdzie. Bóg pragnie czci w duchu i w prawdzie. A więc jakiekolwiek te wszystkie religijne aktywności, do których byliśmy zmuszani lub na siłę zachęcani, kompletnie Go nie interesują i nie sprawiają na nim żadnego wrażenia. Więc jest to zwykła strata czasu i powiem wam szczerze, że to niczym się nie różni od pogańskiego kultu, który uprawiali inni ludzie na przestrzeni lat. Bóg jest duchem. Boga nie widać. Dlatego On pragnie, byśmy my oddawali Mu cześć w duchu, aby ta cześć była niewidzialna w nas, bo w każdym z nas jest duch. I On pragnie, byśmy my nawrócili się do Niego i w Jego duchu, w Duchu Świętym po prostu żyli. Żyjąc w prawdzie. A Jezus jest prawdą. Jego Słowo jest prawdą. Jezus jest żywym, wcielonym Słowem Boga, który przyszedł na ziemię, wypełniając wszystko to, co jest o Nim napisane w Piśmie, abyśmy my mogli w Niego uwierzyć. On przyszedł bez grzechu, oddał za nas swoje życie i zmartwychwstał, byśmy my mogli mieć relację z Ojcem. On zapłacił za nasz grzech, byśmy my mogli przyjść do Boga z otwartym, czystym sercem, będąc obmyci Jego krwią, ponieważ każdy z nas zgrzeszył. I Bóg pragnie tego, abyś ty poznał Go przez Słowo Boże naprawdę, żebyś poznał prawdę, którą jest Jezus i abyś w relacji z Nim, w Duchu Świętym, postępował każdego dnia, będąc miłością. Go kompletnie nie obchodzi to, czy ty pójdziesz do kościoła, czy nie. Czy ty będziesz mówił takie zdrowaśki, czy inne. Czy ty będziesz się modlił z tego modlitewnika, czy innego. Czy będziesz śpiewał takie pieśni, czy inne. Czy będziesz się ubierał tak, czy siak. Czy leżysz, czy stoisz, czy ci ktoś każe, czy masz szopkę robić, czy stroik wielkanocny z jajkami chodzić w Wielką Sobotę, czy jakieś jeszcze inne te rzeczy robić. On ma to gdzieś.
On nigdy w życiu tego nie ustanawiał. Go to nie interesuje, to mu nie oddaje czci. I powiem ci szczerze, wszystkie te banialuki, które nam mówili na przestrzeni lat, możesz wyrzucić do śmietnika, bo one z Bogiem nie mają nic wspólnego. I jeżeli dzisiaj oglądasz ten film, nieważne czy jesteś starszy czy młodszy, Bóg nie patrzy na wiek, On patrzy na serce. I jeżeli czujesz w sobie, że wow, kłamali mnie przez tyle lat, to nie miej pretensji do nich, bo oni sami są okłamani i po prostu mówią to, czego ich ktoś inny nauczył, czyli to, co przekazał im w kłamstwie ktoś przed nimi. Ale ty dzisiaj otwórz swoje serce, obudź się i wejdź w przyjaźń z Jezusem, który jest duchem. Bóg objawiony został w ciele. Duch uobecnił się na ziemi, by nam wytyczyć drogę, by pokazać nam, jak wygląda życie w duchu i w prawdzie. I Jezus Chrystus przyszedł, aby nas poprowadzić drogą do Ojca. I ty, czytając właśnie Biblię, możesz Go prawdziwie poznać i naśladować postawę Jego serca. To, jak On słuchał Ojca, to, jak On kochał, to, jak On postępował, to, jak On mówił, to, jak On się zachowywał, co Go denerwowało, a co pochwalał, bo On jest wcielonym Bogiem. I to, że Bóg się wcielił dla naszego zbawienia, jest dobrą nowiną. I ten sam Bóg zostawia nam swojego ducha, który tu jest, który chce zamieszkać w twoim wnętrzu i który chce cię prowadzić w każdym czasie, w każdym momencie, trwając w relacji z tobą. I to jest oddawanie czci Ojcu w duchu i w prawdzie. Czego pragnie Bóg? Bóg mówi, nie mieszkam w świątyniach zbudowanych ręką ludzką. Nawet bardzo dosadnie Jezus Chrystus i Bóg w całym Słowie Bożym bardzo piętnuje postawę obłudy faryzeuszy, ale też mówi właśnie do swojego ludu. Ten lud czci mnie wargami, a sercem swym daleko jest ode mnie. Nie bądź podobny do nich, bo obłuda to jest najgorsza rzecz na świecie. Nie rób tego, czego Bóg od ciebie nie oczekuje. Nie oddawaj Mu czci, bo ktoś inny powiedział ci, że tak należy robić. Bo to jest głupie. Bóg tego nie chce. Ty dzisiaj sam stań w prawdzie przed Bogiem, zamknij drzwi swojego pokoju albo wyjdź na bieżnię, wyjdź na spacer i zacznij z tym Bogiem rozmawiać, jak przyjaciel z przyjacielem. A następnie zacznij czytać Biblię od Ewangelii Jana, osobiście do siebie, ponieważ Biblia to jest list napisany przez Boga do człowieka na przestrzeni tysięcy lat.
abyśmy my mogli Go poznać. Ona jest składna, całkowicie jedno z drugiego wynika, jest pisana ręką wielu ludzi, ale w jednym duchu, w Duchu Świętym, ponieważ to Bóg jest autorem Słowa Bożego. I to, że ona jest pisana na przestrzeniach tylu lat, wcale nie stanowi o jej jakimś rozłamie, lecz o jedności. Jest to dowód, bo ktoś, kto żył 1000 lat wcześniej, pisze o tym samym Bogu, ktoś inny pisze 1000 lat później. I to wszystko jest ze sobą kompatybilne. Tu nie ma nic wzajemnie wykluczającego się. Potem poznając Boga, zobaczysz, jaki On jest niesamowity, jaki On jest pełny, jaki On jest nieogarniony. Ale jest On prawdziwy i On żyje i On jest żywy. I ty po prostu zacznij czytać Biblię, a On będzie w twoim sercu zradzał pragnienia, do których cię będzie inspirował, w których będzie cię umacniał. I ty odważnie za Nim podążaj. Nie umieraj dla religii, nie trać czasu dla religii, bo być może masz już od Boga jakieś marzenia w sercu. Może chcesz zostać zawodowym sportowcem, albo chcesz być nauczycielem, albo chcesz robić inne niesamowite rzeczy. Idź i to rób z Chrystusem. Bóg wlewa w nasze serca marzenia. On nie jest katem i zabójcą, który leje cię, kiedy źle zrobisz. On nie jest starym dziadem na chmurce, który mówi ci, jak masz żyć, a jak się wywrócisz, to cię kopie i nie pomaga ci wstać, tylko się jeszcze z ciebie śmieje. To jest karykaturalny obraz Boga, który został nam właśnie przez religię narzucony. To jest bzdura i kłamstwo. Jezus Chrystus jest inny. Bóg jest inny. Jezus jest Bogiem prawdziwym, życiem wiecznym. On jest drogą, prawdą i życiem. I będę to powtarzał zawsze, bo to, że Bóg objawił się w ciele, byśmy my mogli Go poznać, to jest tak ogromny dar Jego miłości do nas, dowód Jego miłości do nas. I ten wszechmogący Bóg poszedł za nas na krzyż, cierpieć śmierć, by nam wreszcie ukazać to, że nas kocha i że możemy z otwartym sercem do Niego przyjść, że możemy mieć z Nim relację, że możemy mówić do Ojca tatusiu, bo On nas kocha całym swoim sercem. I te pragnienia, które Bóg w tobie będzie zradzał, wykonuj, ufając Jezusowi, ale wszystko czyń w Chrystusie. Pozwól Bogu, aby On przemienił twoje serce, bo Bóg przyjdzie i On najpierw wyrzuci z ciebie wszystko to, co jest egoistyczne. To może wydawać się dla ciebie trudne, ale to będzie dla ciebie dobre, bo On chce wyrzucić z ciebie grzech, czyli to, co tak naprawdę przeszkadza ci w życiu. Grzech cię tylko unieszczęśliwia i czyni cię podobnym do tego świata, podobnym do szatana, czyni cię brudnym i oddalonym od Boga. A Jezus chce ten grzech usunąć, chce wyrzucić z ciebie egoizm, abyś ty otworzył swoje serce na Boga, wszedł z Nim w relację i aby On cię poprowadził w tym życiu dla chwały swojego imienia. Abyś ty mógł oddawać Mu cześć w duchu i w prawdzie. Aby wszystko to, co robisz, było dla Jego chwały. Byś był światłem Jego w tym świecie, tak jak On nazywa swoich uczniów, mówiąc do nich: wy jesteście światłem świata. Abyś ty czynił te dzieła, do których Bóg cię przeznaczył od założenia świata. Aby twoje życie było wielką, prawdziwą relacją z Bogiem, która nie jest nudna, która nie jest w ławce kościelnej, gdzie ci ktoś każe, która jest pełnią życia w Chrystusie Jezusie, w Duchu Świętym, który od Niego otrzymujesz. To nie jest żadna nuda, to nie jest żaden stereotyp, to nie jest żadne gadanie paciorków do obrazka. To jest pełnia życia wiecznego w Chrystusie Jezusie, które zaczyna się już dzisiaj, kiedy ty w Niego uwierzysz, zanim pójdziesz, zaczniesz Go poznawać w Słowie Bożym i wierzyć Mu na Słowo. A wszystko to, co będziesz czytać, stanie się rzeczywistością twojego życia. Duch Święty zacznie cię prowadzić, będzie cię przeprowadzał przez trudności, które będą, ale twoje życie stanie się pełne, twoje życie stanie się prawdziwe. Dlatego nie umieraj dla religii. Nie wyrzucaj tych pragnień, które masz w sercu, do śmietnika, żeby iść na przykład do seminarium, służyć Bogu, bo Bóg tego nie chce. On nigdy w życiu nie zakładał żadnych seminariów. Jezus mówi: każdy, kto chce iść za mną, niech każdego dnia bierze krzyż swój, niech zaprze się siebie i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je znajdzie. Prawdziwi czciciele Ojca będą oddawać Mu cześć w duchu i w prawdzie. Nie idź do zakonu, nie zostawaj pustelnikiem. <laughs> Nie unieszczęśliwiaj się na siłę przez to, że ktoś inny ci tak powiedział. Słuchaj tylko tego, co mówi Jezus Chrystus i odważnie idź za tym, co On kształtuje w twoim sercu przez swoje słowo, które będziesz czytał. Po prostu Go poznawaj w duchu i w prawdzie, w miłości. Jan pisze w liście, w pierwszym liście Jana jest napisane, że jego przykazaniem jest to, abyśmy my wierzyli w Jezusa Chrystusa i miłowali się nawzajem. To jest tak proste. Więc jeżeli chcesz być naprawdę uczniem Jezusa, to Go poznaj. Uwierz w Niego całym sercem i pozwól, aby Jego Słowo przemieniło cię w miłość. Wtedy będziesz Bogu prawdziwie oddawał cześć.
I to jest Ewangelia. To, że Jezus Chrystus, Wszechmogący Bóg, daje nam swojego ducha, by w nas zamieszkać. Byśmy my mogli Mu oddawać cześć w zaciszu naszego serca, w duchu i w prawdzie, przez nasze życie. Ta cześć objawiać się będzie przez prawdę naszego życia, przez prawdziwość, którą Chrystus w nas zainicjuje i przez miłość, która będzie nie z tego świata. Ponieważ miłość jest nie z tego świata. Jezus jest miłością i On nas ukochał aż do końca, idąc za nas na krzyż. I On ciebie tak chce przemienić, byś ty kochał swoich przeciwników, swoich nieprzyjaciół, swoich braci miłością bezinteresowną. Tu się zaczyna prawdziwe życie. Wszystko inne to wegetacja. Jeżeli nie ma w tobie życia Chrystusa, tobie się wydaje, że żyjesz. Doświadcz tego, o czym mówię. Zawołaj do Chrystusa ze szczerym sercem, a zaczniesz prawdziwie żyć. I będziesz zbawiony. Będziesz miał życie wieczne. Bo jeżeli pójdziesz za Chrystusem, twój duch nawróci się do Ojca i już nigdy nie umrzesz. Prawdziwie będziesz żyć. Zakosztuj tego życia, które zaczyna się już dzisiaj. Życie wieczne zaczyna się już dzisiaj. I biegnij za Chrystusem. Raduj się tym biegiem. Biegnij wytrwale, pomimo trudności i przeróżnych okoliczności, bo On przez wszystko cię przeprowadzi, bo On jest prawdziwym, mocnym i wszechmogącym Bogiem, bo On oddał za ciebie życie i cię kocha. Ojcze, bardzo cię proszę, abyś zniszczył w naszych sercach wszelki jakiś religijny obraz Ciebie, abyś wyrzucił wszystko, co jest religijne, co jest zakłamane, co jest puste, co nie prowadzi do Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Proszę Cię o to, Boże, byśmy my mogli Ciebie szczerze poznać, prawdziwie poznać i zaczęli oddawać Tobie w pełni cześć w duchu i w prawdzie, byśmy nie oszukiwali siebie, ani nie oszukiwali, ani nie próbowali oszukać Ciebie, tylko byśmy przylgnęli do Ciebie ze szczerym sercem i robili tylko to, co Ty pragniesz, byśmy czynili. Boże, proszę Cię, aby każda osoba, która będzie to oglądać, aby ona nawróciła się do Ciebie, bo Ty nas prawdziwie kochasz, Ty chcesz naszego dobra, Ty jesteś prawdziwym życiem i prawdziwym Bogiem. I modlę się za nas wszystkich w Twoje imię. Dziękuję Ci, Panie, i proszę Cię, prowadź nas. Amen.
Amen, kochani. Dzisiaj mam piękny trening rano. Będę biegał 500. Pierwszy raz w życiu to będzie coś pięknego. Moi przyjaciele teraz są na zawodach. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Ja jeszcze wzmacniam dwójki i jestem bardzo cierpliwy i spokojny, ponieważ Pan Jezus właśnie przez ten sport uczy mnie cierpliwości, wytrwałości i to jest coś niesamowitego. To jest coś pięknego. Ja kocham biegać i właśnie kiedy oddasz swoje życie Jezusowi Chrystusowi, On zniszczy w tobie wszelki egoizm i to będzie trudne. Ale potem On zaprowadzi cię do tych rzeczy, do których cię powołał i przeznaczył. I życie w Nim jest niesamowitą przygodą. I nie dzieliłbym się tym z wami, gdyby to nie była prawda. Bo bieganie jest również prezentem od Jezusa Chrystusa i jestem z tego powodu Mu bardzo wdzięczny. Dlatego jestem przekonany, że jeżeli ty zawołasz do Chrystusa i z serca Mu zaufasz, to wygrasz ten bieg. Naprawdę wygrasz ten bieg, którym jest życie. Dzięki Jego mocy, dzięki Jego łasce i dzięki Jego obecności. On jest wszystkim. I niech Jezus Chrystus będzie uwielbiony w nas i przez nas. Amen.